Cześć, tu Marcin z Testing Board Games. Zapraszam na unboxing gry W Dolinie Kangurów z serii Dzieci kontra Rodzice. Najpierw obejrzymy sobie tutaj pudełko, na którym mamy informację, że gra jest od siedmiu lat, wydawnictwa Kangur i zawartość mamy sto pięćdziesiąt sześć pytań na pięćdziesięciu czterech kartach do gry, dwie karty pułapki i instrukcja. I zajmujemy, zabieramy się do rozpakowywania gry. Ściągam tylnią warstwę, żeby dłużej uchronić pudełko od zniszczeń, zachowując resztę folii. Otwieramy, w środku mamy reklamę innych gier z tej serii, bo mamy ich trochę. Instrukcję oryginalnie, która jest w wyprasce w pudełku i dwie talie kart. Cała instrukcja jest tutaj w pudełku. I tak, mamy jedną talię, którą bierzemy, jeżeli dzieci kontra rodzice, rodzice pytają dzieci, czyli prawdopodobnie pytania łatwiejsze. O, karta pułapka. Spośród dziesięciu najbardziej jadowitych węży świata siedem występuje w Australii. Prawda czy fałsz? O, tutaj mam łatwiejsze, widzę takie chyba pytania. Po co koala schodzą na ziemię? Aby wejść na inne drzewo, aby pospacerować, aby się najeść. A więc tak, dzieci, rodzice pytają dzieci, czyli to są łatwiejsze pytania. I zobaczymy, jakie dzieci pytają rodziców. Będziemy mieli pytania. Też karta pułapki, w której oddaj kolejkę rodzicom. I dla rodziców mamy pytanie, jak, jakie jest najtańsze mięso w Australii? Wieprzowe, z kangura, z pandy. W Australii znajduje się najdłuższy na świecie płot. Ok. Czyli tu mamy trudniejsze pytania dla rodziców. No i tak można się chwilę z dziećmi pobawić. Tak wygląda cały tutaj unboxing. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, żeby dać mi chęci na kolejne kręcenie filmików. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia. Do usłyszenia.